Mm. Zwrócić parę, e, na parę rzeczy uwagę, tak i też dlaczego w sumie to święto, to Id, które teraz nadchodzi, jest nazywane Wielkim Id, prawda, mamy małe i Wielki Id i tak naprawdę to jest Wielki Id, chociaż często tak naprawdę bardziej hucznie się obchodzi to po Ramadanie e, i wiele osób to zapomina, że tak naprawdę <laughs> jak porządkuję. Tak, i, dla, i w sumie dlaczego, co tak naprawdę świętujemy i z czego to wynika, i też już tu dużo wersetów Lubna powiedziała. I tak samo nie, nie wiem, nie będę opowiadać całej historii Abrahama i tam z Lotem i tak dalej, bo w sumie teraz na razie aż to może nie jest takie najważniejsze w tej chwili. E, ale no chciałam właśnie powiedzieć parę rzeczy głównych na ten temat. E, no i e, przede wszystkim e, pierwsze co to właśnie to, że Abraham jest bardzo ważnym prorokiem, jest jednym z wyróżnionych proroków i również nie tylko dla nas, prawda, ale tak samo i Żydzi i chrześcijanie uważają go za proroka. I to pokazuje właśnie nasze wspólne korzenie, tak? Również właśnie w Koranie, w wielu wersetach Bóg wyróżnia Abrahama i e, pokazuje go jako wzór poddania się całkowitego, jakiejś ofiarności wobec niego, wyrzeczenia się wszystkiego, e, wszystkiego, co posiadamy. Właśnie ten werset, w którym jest powiedziane, że Allah wziął sobie Abrahama za przyjaciela, czyli że go umiłował, tak? To jest coś, do czego dąży każdy muzułmanin tak naprawdę, prawda? Do tej najwyższej formy miłości Boga i każdy jakby dąży do, te, do tego samego, co osiągnął Abraham, do jego wiary. I co jest ważne, postać proroka Abrahama <laughs>
Mów, mów, dobrze.
pokazuje nam, że każdy tak naprawdę może osiągnąć to, ponieważ sam Abraham był młody. Oczywiście nie znamy dokładnie jego wieku, natomiast jest taki werset, który mówi, że który jego lud mówił, że i słyszeli o tym młodzieńcu Abrahamie. Czyli w tamtych czasach, no to możemy przypuszczać, że on jeszcze nie miał dwudziestu lat nawet i jakby sam, i on dąży, jakby osiągnął ten poziom, tak? Uzyskał tą wiarę. I co jest najważniejsze, że też sam jej szukał, prawda? W pewnym sensie, że to, to co był też ten werset, co Lubna nam pokazywała, prawda? Że on poszukiwał, był od początku, nie, był, nie było tak, że urodził się w rodzinie muzułmanów lub po prostu nawet chociażby monoteistów, tylko wręcz odwrotnie. Tam, gdzie przyszedł na świat w jego społeczności, po prostu politeizm był czymś normalnym. Ludzie mieli owszem wybór, ale tylko i wyłącznie rodzaju politeizmu. I pierwszy rodzaj to właśnie była wiara w gwiazdy, księżyc, słońce, coś takiego. Drugie to był e, politeizm, czyli e, wiara właśnie w bożki, w jakieś z drewna wykonane. I trzeci to był wiara, że król jest Bogiem, władcy są bogami. I e, Abraham e, w Koranie jest pokazane, że rozprawia się jakby z trzema tymi błędnymi koncepcjami. I właśnie w tej e, pierwszej koncepcji...
No nie, nie,
<laughs> <laughs> Tak, w tej pierwszej koncepcji, gdzie właśnie Bogiem, bogami mają być księżyc, słońce i gwiazdy, to już też tutaj właśnie mieliśmy ten fragment Koranu, kiedy pokazuje ludziom, że to są tylko stworzenia Boga, także coś, co przemija, coś, co samo o sobie nie może decydować, nie może być Bogiem, nie może być stwórcą, bo nie ma siły stwórczej. E, następnie e, rozprawił się również z tym e, poglądem, że to właśnie bożkowie, jakieś rzeźby są bogami. To właśnie też był ten przykład, kiedy e, no w sumie można powiedzieć, że taki e, ośmieszył tych ludzi, prawda? Kiedy e, zniszczył resztę bożków, e, na, na temu najważniejszemu powiesił siekierę i e, mimo wszystko wszyscy ludzie wiedzieli, że to na pewno nie ten Bóg zrobił, tak? Że to na pewno, o właśnie wtedy mówi, że słyszeli o tym młodzieńcu Abrahamie, tak? Że to zapewne właśnie on robił i jakby są tego pewni, a mimo wszystko tkwią cały czas w błędzie, mimo że Abraham im wykazał to, że się mylą i sami zdają sobie z tego sprawę doskonale, że są w błędzie. I również rozprawił się z trzecim rodzajem politeizmu, czyli uznawania, że król jest Bogiem. To też mieliśmy ten fragment, kiedy król mówi mu, że on też ma władzę nad życiem człowieka i też może go skazać na śmierć lub go ułaskawić, ale właśnie nie potrafi, tak jak mu Abraham powiedział, że mój Bóg sprowadza słońce z wschodu, więc ty sprowadź z zachodu. I król nie mógł na to w żaden sposób odpowiedzieć, bo oczywiście nie miał takiej władzy, ponieważ Allah stworzył świat i e, jakieś e, wszystkie tutaj włas- jego właściwości on stworzył, on je kontroluje, człowiek nie może ich zmienić. I również właśnie jakby obalił ten trzeci rodzaj politeizmu, który królował w tamtych czasach e, w terenie, na terenie, którym się urodził Abraham. E, I mimo wszystko ludzie, mimo że on wykazywał to, a właśnie może właśnie przez to, prawda, go bardzo znielubili, wręcz znienawidzili i właśnie też już mieliśmy ten cytat, prawda, że go wrzucili do ognia i chcieli go spalić. I mimo że właśnie stał się cud, Abra- Allah powiedział, żeby ogień był chłodem dla Abrahama i Abraham wyszedł bez żadnego szwanku, a nawet a ogień oddziaływał na tych ludzi, co stali nawet obok na przykład, a na samego Abrahama, który był wrzucony do ognia, nie. Ludzie tak nadal w to nie uwierzyli, tak? W ogóle no, widzieli to na własne oczy, a nadal podważali jego decyzję i nadal nie uznawali go, nie uznawali tego, co mówi. I nawet jego własny ojciec powiedział mu w pewnym momencie, ponieważ sam on był, no można powiedzieć, kapłanem, tak, wykonywał te rzeźby bożków. I sam ojciec mu powiedział, że, że jeżeli on nie, albo musi przestać głosić te rzeczy, albo musi odejść, bo on go ukamienuje inaczej, tak, że on go będzie musiał zabić, bo nie będzie miał innej możliwości, bo właśnie też jak to było już Lubna mówiła, że właśnie on znalazł swoich przodków, którzy tak robili i że co on w ogóle chce zrobić, prawda? I to też nam pokazuje, że tak naprawdę często najbliżsi mogą No nawet jeżeli nam mówią, prawda, on chciał go zabić, ale Abraham odchodząc powiedział mu pokój, tak? I e, właśnie jeszcze wtedy powiedział, że będzie prosił o pokój dla niego, o przebaczenie swojego Boga, a nie, nie, nie wiem, nie zsyła na niego żadnych klątw, ani nic takiego, tak? Więc to też jest coś, co uważam, że pokazuje, że nam nie wolno nienawidzić, tak? Nikogo. No i co jest ważne właśnie od Abrahama, to co też już mieliśmy, że Abraham tak nie był ani Żydem, ani chrześcijaninem, ani muzułmaninem w, w takim sensie, że jak my to widzimy, jak powiedzmy widzą chrześcijanie lub Żydzi, tak, że będą się spierać, że nie, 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 on nie był muzułmaninem, tak, że Koran też na to wskazuje, żeby się nie sprzeczać w rzeczach, o których nie mamy wiedzy tak naprawdę i które są mało ważne, bo Abraham był, po polsku jest to że był hanifem, tak, czyli takim jakimś pra- prawym, człowiekiem prawym, który wierzył w jednego Boga i do niego się modlił, czyli był monoteistą. I właśnie Abraham w Koranie też ma, jest pokazany jako przykład dla ludu, tak? Nawet uzyskuje ten tytuł imama ludu i z niego wywodzą się inni prorocy i pisma, także prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam wychodzi, wywodzi się, jego przodkiem jest Abraham. I jakby jest to również wielkie błogosławieństwo Boga na to, natomiast sam Abraham i Izmael również się o to modlili, tak jak kiedy wznosili Kabę, w czasie tego również się modlili o to, żeby Bóg błogosławił ich ludowi, ich przodkom i żeby, tutaj jest właśnie po prostu takie tłumaczenie, że jak proszą Boga, Panie nasz, poślij do nich posłańca wywodzącego się z nich, który będzie im recytował Twoje znaki i będzie ich nauczał księgi i mądrości i który będzie ich oczyszczał, Ty przecież jesteś potężny, mądry. I właśnie to jest to, że spełnienie tego, tych modlitw się ostatecznie znajduje się w proroku Muhammadzie. Dobrze, coś chciałam mówić tak. I w pewnym momencie i mamy tą historię, że Abraham wywędrowuje tak ze swojego rodzinnego miasta, ponieważ ludzie go tam nie tolerują. Ojciec właśnie mu, mówi, że on musi albo zmienić zdanie, albo inaczej on będzie musiał nawet go zabić. I wśród ludzi z całego, z całej tej miejscowości uwierzyła Sara, która się stała w przyszłości jego żoną, i Lot, czyli jego bratanek. I oni razem z nim wywędrowali. Najpierw wędrowali do Egiptu, a następnie wędrowali do... do dobrze, najpierw jest do Egiptu. I tam jest ten moment, jeden z kluczowych, że faraon, król Egiptu, tak, podarował Sarze niewolnicę, Hagar, Egipcjankę.
E, następnie oni się przemieścili też z Egiptu do, na, na, na ziemię Palestyny. I e, no, mamy tak, że prawda, Abraham jest prorokiem, e, natomiast nie został obdarzony żadnym potomkiem i Sara no, jakby jest postrzegana jako jest bezpłodna i sama zdaje sobie z tego sprawę i wie, jak ważne jest to, żeby Abraham posiadał potomka, więc sama aranżuje i prosi go, żeby ożenił się również z Hagar i żeby ona, że on, może ona da mu syna. I e, rzeczywiście tak się dzieje. E, e, Hagar wychodzi za mąż za Abrahama i ma, mm, rodzi im się syn Izmael, który również jest e, prorokiem. I jak widzimy, o, jak się później dowiemy na ten temat, że e, on również otrzymał od e, Allaha dar mądrości i cierpliwości przede wszystkim, który e, później się okaże bardzo ważny w późniejszej próbie. I e, pierwsza próba dla Abrahama również to jest to, że dostaje polecenie właśnie wyprowadzenia Hagar i Izmaela z tej ziemi palestyńskiej na Półwysep Arabski. Tak? To teraz znamy to właśnie jako Mekka, ale wtedy to była nieurodzajna dolina, nic tam nie było, żadna karawana się nie zatrzymywała na pewno, bo nie było ani wody, ani jedzenia. I e, Abraham wyprowadził tam Hagar z Izmaelem, jeszcze małym dzieckiem wtedy, i ich tam zostawił. Ale oczywiście to nie jest tak, że on to zrobił i może, może ktoś z boku powiedzieć, prawda, że no nierozsądnie zrobił, trochę głupio, może nie wiem, nie kochał ich, nie kochał tego syna, zostawił ich na pastwę losu. I też mamy powiedziane, że właśnie Hagar się go pytała, dlaczego, gdzie idziemy, tak? Się parę razy go pytała, ale w pewnym momencie przestała, ponieważ widziała, że Abraham jest prorokiem i że jeżeli on coś robi, jeżeli nie chce udzielić informacji, to widocznie o to właśnie go poprosił Bóg, tak? Że to jest prośba Boga i ona się też również poddała, tak? Więc widzimy znowu, że jest to ofiara, takie całkowite poddanie się woli Boga, i tak samo się poddał Abraham. I tutaj z tej historii właśnie jest jeden z rytuałów pielgrzymki Hadż, prawda? Kiedy jak już po paru dniach zabrakło jedzenia i Izmael płakał bardzo, był spragniony i Hagar również, i ona w tej swojej matczynej miłości, w desperacji krążyła między dwoma wzgórzami, Safa i Marwa, e, siedem razy i na pamiątkę tego również pielgrzymi, w sensie pielgrzymki również przebiegają siedem razy między tymi wzgórzami. <laughs> Już tak patrzę, patrzę na zegarek, mam kończyć, tak? <laughs> Okej. E, no i e, tak, i w, po siedmiu razach, kiedy wróciła do tej doliny, e, również e, Allah sprawił cud, że spod stopy dziecka wypłynęło źródło. I tym źródłem jest e, źródło Zamzam, które do tej pory się tam znajduje i do tej pory jest e, źródłem.
Um, I e, tak, no i właśnie tutaj widzimy, że to jest ta postawa, która nam pokazuje, że ten, który kocha Boga, nie zadaje pytań, a ufa, tak? Ufamy Bogu, nie zadajemy pytań, jeżeli coś, tylko poddajemy się Jego woli, poddajemy się, to jest część również naszej wiary w przeznaczenie i wierzymy w to, że jeżeli jesteśmy wierzącymi, wierzymy w Allaha, Allah jest naszym stworzycielem i wie to, e, co jest najlepsze dla nas i my spełniamy po prostu Jego wolę. I również e, nie tylko, jak później widzimy, później była kolejna próba, tak Abraham właśnie dostał, jest przetłumaczony, że sen, natomiast pewnie większość ludzi jakby sobie myślała, że komuś się przyśni, że kogoś zabijam, idę to zrobić, to dość niebezpieczne by było, więc właśnie tak jak Lubna mówi raczej, tak, słucham.
Mam pytanie o śnie, bo wyczytałam na Muzułmance, że było pytanie od kogoś, e, ci, że podobno Bóg czasami objawia, e, przekazuje przez sen mm, jakąś wiadomość człowiekowi. Z tym, że ta odpowiedź na to pytanie gdzieś zginęła za, za rozmową na jakiś inny temat.
A jest coś takiego jak istichara, nie wiem, to może o to chyba najbardziej chodzić, tak? No bo, tak, bo raczej...
Istichara, że modli się, e, ktoś modli się na pytanie, potem na przykład przyśni się mu albo coś.
Tak, jeśli ktoś dostanie taki silny, jasny
Tak.
To jest to?
sen, tak.
To jest coś to, to,
Tylko że to nie musi być koniecznie sen, nie?
Ja nie wiem, bo to po prostu.
To jest tak, że modlisz
Sen to jest.